Siema, z tej strony Tiger PL, jest ze mną Gamerboy.
Siemanko, po raz kolejny.
Dzisiaj nagrywamy opening, jeden big box, 26 brawl boxów. Jak widzieliście, ostatni opening nie udał się, nic nie udało się wydropić. Ale w Clash Royale mam już dużo szczęścia. Chcecie, to możecie zobaczyć filmy na kanale. I będziemy skrzynki otwierać na zmianę.
No, zaczynaj.
To zaczynaj.
Dobra. Pierwszy brawlboxik. 50 golda. 7 punktów do Poco. 10 do Rosy. 1 ticket.
Ale będzie dużo kart do ulepszenia. 16 golda, Daryl, Shelly i to tyle.
Kolejny. 18 golda. 5 do Bulla. 7 do Shelly.
16 golda, 4 do Jessie, 10 do Carla.
No, Goldik. 6 do Dynamike'a. 6 do Gina.
Gold, Jessie i Penny.
30 golda, 5 do Jessie, 6 do Barleya.
Dopiero 7 skrzynek otwarte i już ponad 100 golda.
Może nie mówmy, co dropimy, tylko otwierajmy po prostu. Będzie szybciej.
No. Event tickety. Już Jessie do ulepszenia. Penny. Zaraz Bo będzie do ulepszenia. I są gemy.
5 gemów, o.
To się przyda.
No.
Oby więcej.
Dokładnie. O, bo już na następny level można.
9 kart do ulepszenia, ale i takich nie ulepszę na razie, bo zbieram na... Dużo golda zbieram, żeby ulepszyć Leona na 9 power i później Star Powera dropnąć.
Ale jeszcze musisz punkty do niego dropnąć.
No, co trochę potrwa.
Dokładnie.
Coraz bliżej do końca.
Dokładnie.
I ostatnia skrzynka.
No to lecimy. Niestety nic nie dropnęliśmy nowego.
Brakuje mi jeszcze dużo kart. 8 kart. To w tym odcinku to na tyle. To cześć.
Siema.